Naturalne związki odżywcze. Przede wszystkim naturalne i używanie naturalnych i syntetycznych substancji. Syntetycznie są patentowane, leczą tylko objawy i celem jest utrzymanie rynku chorób. Więcej i więcej leków, które leczą objawy. Medycyna naturalna jest nastawiona na eliminację chorób i dlatego firmy farmaceutyczne, dlatego cała nasza, że tak powiem, dziedzina zdrowia jest nastawiona, żeby naturalną medycynę zwalczać, żeby przedstawiać ją, że to jest jakaś czarna magia, że to nie jest naukowa. Nie, po prostu ekonomia dyktuje to, że jest inaczej. I chciałam tutaj zakończyć. Jesteśmy tutaj dlatego, że chcemy pomóc sobie, chcemy pomóc naszym bliskim, chcemy pomóc naszym dzieciom, chcemy żyć lepiej i musimy sobie zdać sprawę, że żeby zachować nasze zdrowie, budować nasze zdrowie, musimy działać sami i musimy zacząć przede wszystkim od rozumienia, jak przemysł chorób funkcjonuje. I tutaj jest taki rysunek, który bardzo dobrze ilustruje to. Zyski z chorób rozciągają kontrolę na kluczowych gałęziach życia społecznego. To są te zyski, które zostają zbierane od pacjentów. Kontrolują prasę, medycynę, politykę, naukę i inwestorów. Robią to kosztem naszego zdrowia. Tutaj może tak nie widziałam tyle w Polsce. W Stanach Zjednoczonych prasa, radio, telewizja są utrzymywane z opłat dla reklamy. W związku z tym nikt nie będzie atakował firm farmaceutycznych, bo inaczej przestajemy funkcjonować. Medycyna. Mira tutaj przedstawiała dużo przypadków. Szkoły medyczne uczą farmakologii. Nie ma nauki na temat witamin. Opłaty, lekarze dostają opłaty konsultacyjne, promocje. Tutaj są nawet już w tej chwili świat medyczny zaczyna się budzić i to są karykatury tutaj przedstawione British Medical Journal, to jest wiodący czasopismo medyczne w Anglii, gdzie przedstawia właśnie, jak firmy farmaceutyczne karmią lekarzy, jak tutaj fundują kolacje, fundują wakacje. Nawet są książki, to jest książka, która jest, już nie pamiętam, Merck, tak, Merck tą książkę wydał z tytułem Jak zorganizować Zebranie kolacyjne dla lekarzy. Czyli to jest cała metoda, ale zaczyna się już coś poprawiać, dlatego uniwersytety, jak na przykład Uniwersytet Stanforda, Szkoła Medyczna w San Francisco zabronili reprezentantom przemysłu farmaceutycznego wchodzić na teren uczelni, dlatego że oni po prostu przekupują studentów. To, co również widzieliście Państwo, Marcia Angell, to jest były edytor naczelny wiodącego czasopisma medycznego New England Journal of Medicine, która po prostu pisze o konspiracji firm farmaceutycznych. To się po prostu nie mieści w głowie. Badania naukowe. Jeżeli chce się być adiunktem na uczelni medycznej czy jakiejś innej, to trzeba dostać granty. Kto daje granty? Państwo nie daje grantów, bo nie ma pieniędzy. Firmy farmaceutyczne dają granty. Jak się chce zrobić karierę naukową, to trzeba dostawać pieniądze od sponsorów. I w związku z tym nauka wpada w zależność od firm, które bazują na proficie. Nie ma badań w dziedzinie substancji naturalnych. Tutaj nawet parę miesięcy temu byłam w Polsce, znalazłam właśnie takie, czytałam artykuł, jak testowanie leków sprzyja korupcji, gdzie piszą, badania kliniczne stwarzają firmom farmaceutycznym możliwość nadużyć w 80%. Korupcja wśród lekarzy 78%. To jest to, co się dzieje tutaj. Na badania naukowe byliśmy na zjeździe raka, Towarzystwa Rakowego w Stanach. Było prawie 6 tysięcy doniesień naukowych. 4% było tylko na temat zapobiegania rakiem, a tylko 0,5% to były badania nad witaminami. Czyli świadczy o tym, gdzie jest zainteresowanie, gdzie buduje się przyszłość naszego zdrowia. No i oczywiście politycy tutaj w Stanach Zjednoczonych między 98 a 2004 rokiem ilość pieniędzy wydawanych na polityków wzrosła dwukrotnie. 158 milionów dolarów się płaci politykom, żeby popierali <clears throat> biznes. I również federalna agencja, która reguluje leki, FDA, tutaj piszą, że została oskarżona, że oni uciszali wszystkie ostrzeżenia, jeśli chodzi o negatywne efekty Vioxx. Ludzie umierali na serce, ale o tym się nie mówi, dopóki się nie robi epidemia. I inwestorzy. Przemysł farmaceutyczny to jest przemysł z największym marginesem zysku. W związku z tym wiele funduszy, nawet fundusze emerytalne, inwestują w przemysł farmaceutyczny.
I w związku z tym działają, nawet przemysł ubezpieczeniowy też kupują akcje przemysłu farmaceutycznego. W ten sposób sztucznie podpierają ten przemysł, nie chcą, żeby te firmy upadły, bo robią na tym pieniądze. I musimy sobie zdać sprawę, że jesteśmy w pajęczynie, którą, jeżeli nie zrozumiemy tego, niestety będziemy ofiarami tego. Jak możemy, edukacja własna i oczywiście informować innych, to co Państwo się nauczyli, dowiedzieli i również to, co my robimy, czyli robimy te badania naukowe i współpracujemy również z innymi uniwersytetami, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale w innych krajach. I musimy bronić naszych praw do tego, żeby można było w każdym sklepie kupić witaminę C i lizynę i witaminy B w dużych ilości, w dużych dawkach, nie tylko takich, które pozwalają nam tak zwane wypić, ja nazywam taka cieplejsza herbatka z tym. Światowa Organizacja Zjednoczenia Zdrowia doktora Lata to jest to, co my tu robimy i co my jesteśmy. Pokrywamy, jak wydaje nam się, wszystkie cztery najważniejsze dziedziny, które zapewniają, walczą o zdrowie. Jedna to jest badania naukowe i to, o czym dzisiaj rozmawiałam z Państwem i to, co Mira przedstawiła. Również praktyka zdrowia, to, co opracowujemy, naturalne programy oparte na synergii, informacja, edukacja. Mamy seminaria, które są dostępne przez internet bezpłatnie, dlatego że im więcej z nas wie, jak można te choroby regulować, tym jesteśmy mocniejsi i niezależniejsi. Ale również walczymy o prawo do zdrowia, do dostępu do medycyny naturalnej, które to prawo się kurczy i kurczy. Coraz bardziej nie tylko tutaj w Europie, ale i w innych krajach. I to jest to, co my robimy właśnie dzięki takim prezentacjom, dzięki to, co przedstawiamy na stronach internetowych. Ludzie się dowiadują, że większość chorób chronicznych będzie tak długo istniało, jak my nie będziemy wiedzieć, co je powoduje i jak możemy je kontrolować bez żadnych efektów ubocznych. I ta niewiedza, takie bycie, analfabetyzm w dziedzinie zdrowia, to jest to, na czym ten przemysł bazuje. Że nie wiemy, że nasze komórki potrzebują witamin po to, żeby produkować energię, potrzebują witamin, żeby zahamować wydzielanie enzymów, które rak potrzebuje i tak dalej. I żeby to zmienić, musimy Uczyć się, musimy zrozumieć to, jak to należy praktycznie wykorzystać. My również prowadzimy walkę przeciwko ograniczeniom dostępu do zdrowia naturalnego. Codex Alimentarius to jest organizacja Narodów Zjednoczonych, która chce wprowadzić ograniczenia, jeśli chodzi o dostęp naturalnych środków. Dyrektywa Unii Europejskiej. W Stanach Zjednoczonych, który jest jedyny kraj, gdzie my mamy gwarantowany prawem dostęp do naturalnych środków odżywczych. Można w każdym sklepie spożywczym, w każdym innym, na stacji benzynowej kupić witaminy i jest bardzo duża rozmaitość różnych środków odżywczych. Jest to prawo, które zostało uchwalone w 1994 roku na skutek, jak nazywali, prasa amerykańska pisała, to był największy ruch społeczny od czasu wojny wietnamskiej, gdzie ludzie protestowali, że chcą mieć ten